Dzień dobry. Jak już tu jestem z kamerką, to opowiem, że na przykład o w takim oto miejscu punkt widokowy i urządzenia no typowo turystyczne. Czyli jest zadaszenie, jest się gdzieś schronić, można posiedzieć i rozkoszować się takim widokiem, tym bardziej, że tutaj jest cisza, spokój. No chyba, że ktoś akurat przyjedzie. Myślę, że mało kto tutaj <laughs> się fatyguje z buta, ewentualnie na rowerze, bo widywałem też tutaj kolarzy na podjeździe, bo naprawdę zacny podjazd, proszę bardzo. Zigzag. I no i takie oto okoliczności. Piękne góry po drugiej stronie, właściwie dookoła, zewsząd góry. Polecam, zdecydowanie polecam. Macedonia, Ohrid, miejsce warte odwiedzenia. Warto tu przyjechać z rodziną, bez względu na to, czy to będą zawody, czy przy okazji zawodów, czy, czy bez okazji. Generalnie ciekawe miejsce do tego, by zdobyć kolejne cenne życiowe doświadczenia. W ogóle pod kątem przyrodniczym, turystycznym, kulturowym, takim czysto ludzkim. Polecam.